Witam ponownie. Słuchajcie, z powodu usterki będzie film o tym. Zmieniałem śmigła. Niestety musiałem wymienić dwa śmigła, więc muszę wyważyć je teraz. Więc mam okazję Wam pokazać, jak ja to robię. Jestem otwarty na krytykę. No wiadomo, w domowych warunkach nie jesteśmy w stanie tego zrobić prawidłowo, bo do prawidłowego wyważenia e, takiego wirnika elektrowni wiatrowej, wirnika, no, tych śmigieł, no to jest potrzebny tunel aerodynamiczny i dynamiczny, yy, dynamiczna wyważarka, tak zwana, no, dynamic balancer z angielskiego. E, nie posiadam czegoś takiego, więc pokażę Wam, jak ja sobie z tym radzę. Więc tak, mam nisko o, oporowe, nie wiem jak się nazywałem, low friction z angielskiego, e, łożyska. E, i mam to w takiej rurze wmontowane. Zobaczcie, wymieniłem dwa pióra. Widzicie? Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, jaka niedowaga jest z jednej strony. Dobrze, w pierwszej kolejności trzeba wyeliminować te luzy. Czyli pierwsza zasada, jeśli montujemy te pióra do wiatraka, czy śmigła, zwał jak zwał, to staramy się, żeby wszystkie były w tym samym kierunku montowane. Więc siła będzie pchała w tą stronę, czyli będzie popychać pióra w tą stronę, więc automatycznie nie montujemy, w, montujemy w tej, w tej kolejności, czyli grawitacja nam ciągnie pióro w dół, tu się nam opiera i tu o górną część. I w tym momencie możemy dokręcić. Co za tym idzie, automatycznie nam się e, wyśrodkowuje cały układ. Dokręcamy dwie tylko śruby. Dokręcamy pierwszą i ostatnią. Luzujemy pozostałe, bo oczywiście trzeba to jakoś wyważyć. Więc kolejna ważna rzecz. Trzeba w którymś momencie zmierzyć te odległości między śmigłami. Już jak sobie ustawimy To tu mam sto trzydzieści dwa i pół. I zobaczcie, między kolejnym to, co jest niedokręcone. Mam sto trzydzieści. Zobaczcie, widzicie? sto trzydzieści centymetrów. Czyli dwa i pół centymetra jest różnicy. Więc to muszę skorygować. Tu mam sto trzydzieści w tym momencie. Dokręcę sobie to. Oj. No, zobaczmy, co to, jak to się porobiło. Czyli dobra, okazuje się, że te pióra jednak są o wiele cięższe od tych. Wagowo są inne. Wyglądają na jednakowe, szczerze powiem. No ale waga jest inna. Oj, co z tym fantem zrobić? Więc sama zamiana ich miejscami niewiele daje, bo i tak się ustawia tu, gdzie są te dwa inne pióra e, jako środek ciężkości. Czyli tu muszę dołożyć jakiś ciężarek, który będzie kompensował te różnice tutaj i tutaj. Coś muszę dołożyć ciężkiego. Um, coś spróbuję zaimprowizować. Dajcie mi chwilę. Dobra. Takie coś wyspawałem sobie i teraz tak będę dokładać nakrętki na to.
No, prawie, prawie jest tak jakby jakiś balans już mamy. Nakrętka kontrująca by się przydała, bo to już coś koło tego mamy blisko. Zobaczmy, jak się sytuacja przedstawia. No, chyba to jest to. Teraz zobaczymy, czy będzie leciało w którąś stronę bardziej lub mniej. O, wraca się. Ale zobaczmy jeszcze. Tak. Tu był środek ciężkości, widzicie? Przedtem. No i wydaje mi się, że nie jest źle. No teraz wiaterek lekki dmuchnął. Wróćmy. Zobaczymy, w którym miejscu będzie się zatrzymywać. No, wymaga to dużo cierpliwości niestety. Tu się zatrzymało. A zobaczmy, czy jak obrócimy w drugą stronę, czy, czy będzie stało w innym miejscu. No, dobra. Teraz mamy gdzie indziej środek ciężkości. Tam był środek ciężkości do tej pory. Teraz pomalutku się to wraca. Nie wiem, czy to widzicie. Wraca tak jakby do tego punktu. O, tutaj. Prawdopodobnie tu mamy za ciężko. Ale zaraz zobaczymy. Hmm. Może minimalnie jest za ciężko. Ale to możemy zrobić tak, że to sobie wkręcimy głębiej i nam się środek ciężkości zmieni. Dobra, tą kontrującą zostawmy. Za chwilę ją dokręcę.
No chyba jest dobrze. Pamiętacie, tu był środek ciężkości. Gdziekolwiek bym nie zatrzymał, w którejkolwiek pozycji, zobaczcie, ani drgnie. Więc chyba uzyskaliśmy maksymalnie właściwe położenie. Właściwą wagę. Dobra, żeby nie było, żeby nie było, że oszukuję. Zobaczcie, te odważniki już zamontowane mam na turbince. Wyważone wszystko, więc tak będzie teraz pracować. E, tutaj sobie podgiąłem troszkę ten pręt, bo czasami nie, nie wracało do, do normalnej pracy po wyhamowaniu, więc musiałem to skorygować delikatnie, ale to młotkiem, młotkiem delikatnie się ustawia wszystko. I generalnie mogę stawiać. Trochę mi zeszło z tym, ale udało się, zrobione i turbina wraca do pionu. Dzięki za uwagę i cierpliwość. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się zdrowo. Hej.